Przed Wami jeden z najciekawszych i najnowszych Glocków dostępnych w tym momencie na rynku, czyli Glock 45, ale w wersji Hunter i do tego z kolimatorem Aimpoint COA. Co taki Glock nam oferuje? Po pierwsze, obustronny, powiększony zrzut zamka. Ku chwale Glocka metalowe, mechaniczne przyrządy celownicze, przy czym muszka ma samoświecącą kropkę, a przyrządy pozostają widoczne w oknie kolimatora, zapewniając nam tak zwany co-witness. W tym momencie na pewno zwróciliście uwagę na tą płytkę, która jest bardzo niestandardowa jak na Glocka, a jej zadaniem jest zakrywanie tych szpar tutaj, tak aby zminimalizować ryzyko dostania się tam zabrudzeń. Bardzo ciekawym akcentem jest ucho na smycz w dolnej części chwytu pistoletowego. Glocki 45 Hunter charakteryzują się tym, że mają gwint na końcu lufy zabezpieczony odpowiednią osłoną, a dzięki temu gwintowi możecie na tym Glocku zamontować na przykład tłumik bądź dowolne inne urządzenie wylotowe. Co prawda nie powiedziałem o nich, ale ten Glock 45 Hunter COA oferuje wszystkie pozostałe atuty Glocków z linii piątej generacji. Jeżeli chcecie dowiedzieć się o nim więcej, to wbijajcie na naszą stronę, a jeżeli chcecie przymierzyć się do tego modelu, to wbijajcie do naszego salonu.